7 grudnia 1941 roku, gdy lotniskowiec USS Saratoga zbliżał się do portu w San Diego, japońskie samoloty rozpoczęły niszczycielski atak na Pearl Harbor. W ciągu zaledwie kilku godzin flota Stanów Zjednoczonych na Pacyfiku została zdziesiątkowana, a tysiące marynarzy spoczęły na dnie Hawaiian Islands. Jednak pośród chaosu i zniszczenia na małej, zapomnianej wysepce oddalonej o ponad 3200 km na zachód od Hawajów, garstka ludzi szykowała się do starcia, które miało zmienić bieg wojny na Pacyfiku. Wake Island. Ledwie widoczna plamka na mapie oceanu stała się miejscem, gdzie japońskie imperium po raz pierwszy skosztowało goryczy porażki. Czterech pilotów, 449 marines i ponad 1000 cywilnych robotników stanęło przeciwko całej potędze japońskiej marynarki wojennej. To brzmi jak szaleństwo, prawda? Ale to właśnie tam, na tym skrawku lądu o powierzchni zaledwie 7,36 km2, rozegrała się jedna z najbardziej heroicznych bitew w historii drugiej wojny światowej. Wake Island nie było przypadkowym miejscem na mapie Pacyfiku. Ten maleńki atol, składający się z trzech wysepek, Wilkes, Peel i Wake, leżał dokładnie w połowie drogi między Hawajami a Japonią. Amerykańscy planiści morscy już w XIX wieku dostrzegli strategiczne znaczenie tego miejsca. Wyobraźcie sobie szachownicę rozciągniętą na tysiące kilometrów oceanu, gdzie każda wyspa to potencjalny punkt obronny lub baza do ataku. Wake było idealnym przyczółkiem w samym sercu Pacyfiku. Jednak dopiero na początku 1941 roku konsorcjum cywilnych firm oficjalnie rozpoczęło budowę wojskowych obiektów na atolu.
Pracownicy budowlani wciąż wznosili hangary, magazyny amunicji i betonowe bunkry, gdy świat zaczął pogrążać się w chaosie wojny.
Japońskie imperium spoglądało na Wake Island z rosnącym zainteresowaniem. Ta maleńka wyspa znajdowała się niebezpiecznie blisko okupowanych przez Japonię Wysp Marshalla. Jeśli udałoby się ją zdobyć, Japończycy zyskaliby strategiczny punkt o powierzchni 7,36 km2, który byłby kolejnym krokiem w kierunku Stanów Zjednoczonych. Każdy centymetr lądu miał znaczenie w tej grze o dominację na Pacyfiku. Dla Tokio Wake było nie tylko symbolem amerykańskiej obecności, ale realnym zagrożeniem dla ich linii zaopatrzenia i komunikacji. Dlatego gdy rozpoczęła się wojna, ta niewielka wyspa znalazła się wysoko na liście celów japońskich strategów. Gdy Japonia w końcu uderzyła, robotnicy budowlani wciąż nie ukończyli swojej pracy na wyspie. Obrońców było katastrofalnie mało, zaledwie 449 marines, kilkudziesięciu marynarzy, garstka armijnych operatorów radiowych i 1100 cywilnych pracowników budowlanych. Wielu amerykańskich oficerów otwarcie przyznawało, że garnizon był o 2100 ludzi za słaby, aby mieć jakąkolwiek szansę przeciwko dobrze wyszkolonym japońskim oddziałom.
Matematyka była brutalna i bezlitosna. Jeśli spojrzeć na liczby, obrona wydawała się skazana na porażkę jeszcze przed pierwszym strzałem. Ale liczby nie uwzględniały determinacji, odwagi i desperacji ludzi, którzy wiedzieli, że pomoc nie nadejdzie na czas. Wyposażenie obronne wyspy składało się z 6 pięciocalowych dział nadbrzeżnych, 12 trzyocalowych dział przeciwlotniczych, 12 myśliwców F4F Wildcat oraz ograniczonego asortymentu karabinów maszynowych i broni strzeleckiej.
Te 6 pięciocalowych dział pochodziło ze starego pancernika USS Texas. Potężne armaty, które kiedyś chroniły okręt wojenny, teraz miały bronić skrawka lądu na środku oceanu. 12 myśliwców Wildcat stanowiło jedyną obronę powietrzną wyspy. To były solidne, choć nieco przestarzałe maszyny, które mogły zadać cios wrogowi, ale tylko jeśli pilot był wystarczająco odważny i doświadczony. Garnizon wspierało również 45 mężczyzn z Guamu zatrudnionych przez Pan American Airways jako część transoceanicznej służby Clipper. Każda para rąk była na wagę złota. 7 grudnia Japończycy zaatakowali Pearl Harbor, a prowizoryczna twierdza na Wake wiedziała, że wkrótce nadejdzie ich kolej. Napięcie rosło z każdą godziną. Obrońcy patrzyli na horyzont, wypatrując pierwszych oznak japońskiego ataku. Nie musieli długo czekać. Już następnego dnia, 8 grudnia w południe, japońskie myśliwce nadleciały nad wyspą. Mimo że obrońcy otrzymali wiadomość o ataku na hawajski port kilka godzin wcześniej, nie byli przygotowani na nadchodzący atak. Wyspa nie posiadała radarów, a gęste chmury uniemożliwiały jakąkolwiek widoczność. Amerykanie nie zdołali zareagować odpowiednią siłą. Rajd wrogich myśliwców wystartował z bazy lotniczej Roi Namur na Wyspach Marshalla i zaskoczył większość eskadrylki myśliwskiej wyspy na ziemi. Zniszczyli wszystkie Wildcaty zaparkowane wzdłuż pasa startowego. Tylko 4 maszyny, które akurat były w powietrzu, przetrwały pierwszy atak. Personel naziemny stracił 2/3 swoich członków w ciągu kilku minut bestialskiego bombardowania. Śmierć spadała z nieba bez ostrzeżenia. Wybuchające pociski rozrywały hangary, magazyny płonęły, a krzyki rannych mieszały się z rykiem silników japońskich bombowców.
Jednak setki cywilnych robotników stanęło na wysokości zadania. Ci ludzie przyjechali tu budować lotniska i magazyny, nie walczyć w wojnie. Ale gdy bomby zaczęły spadać, chwycili za broń, pomagali rannym, dostarczali amunicję i robili wszystko, co było w ich mocy, aby utrzymać obronę wyspy. Niektórzy obsługiwali działa przeciwlotnicze, inni naprawiali uszkodzone samoloty w warunkach, które zdawały się niemożliwe. Amerykańskie okręty podwodne Tambor i Triton zostały rozmieszczone w celu zapewnienia wczesnego ostrzeżenia przed kolejnym atakiem. Pływały one w wodach wokół atolu, wypatrując japońskich okrętów. 3 dni później japońska grupa bojowa marynarki wojennej zbliżyła się do południowego wybrzeża wyspy. Flota składała się z lekkich krążowników Yubari, Tenryu i Tatsuta, niszczycieli Yayoi, Mutsuki, Kisaragi, Hayate, Mutsuki i Oite
dwóch uzbrojonych statków handlowych oraz dwóch łodzi patrolowych z 450 żołnierzami specjalnych sił desantowych marynarki. Dodatkowo trzy okręty podwodne zabezpieczały perymetr. Kontradmirał Sadamichi Kajioka, zakładając, że Amerykanie zostali zdruzgotani 3 dniami bombardowań, zbliżył się do wyspy bez szczególnych środków ostrożności. Ale wytrwali obrońcy nie zamierzali się poddawać. Japończycy nie wiedzieli, że Amerykanie zabezpieczyli armaty morskie ze starego pancernika USS Texas i wciąż mieli 4 Wildcaty gotowe do pomocy w utrzymaniu pozycji.
Siły inwazyjne płynęły równolegle do południowego wybrzeża, prowadząc bombardowania wzdłuż linii brzegowej. Kontradmirał Kajioka był przekonany, że amerykańska obrona została całkowicie zniszczona podczas poprzednich nalotów. Jego okręty poruszały się pewnie, niemal arogancko, jakby uczestniczyły w rutynowej operacji. Jednak obrońcy Wake milczeli, czekając na odpowiedni moment. Bateria A na południowo-zachodnim cyplu wyspy trzymała armaty w gotowości, obserwując zbliżające się japońskie okręty. Każda sekunda wydawała się wiecznością. Marynarze przy działach wiedzieli, że mają tylko jedną szansę. Jeśli otworzą ogień zbyt wcześnie, stracą element zaskoczenia. Jeśli zbyt późno, Japończycy mogą zniszczyć ich pozycję pierwszymi salwami. Słońce powoli wznosiło się nad horyzontem, rozpraszając poranne mgły. Flagowy krążownik Yubari wykonał skręt i zwrócił się przodem do wyspy, zmniejszając dystans. To był moment, na który czekali Amerykanie. Kanonierzy złapali okręt w celowniki swoich dział. Pierwszy strzał przebił poranną ciszę jak grzmot. Pocisk wbił się w lewy burt krążownika, wywołując fontannę ognia i metalu. Następne pociski trafiały jeden po drugim, rozrywając stalowy kadłub japońskiego okrętu. Yubari zawrócił gwałtownie, próbując uciec z zasięgu amerykańskich dział. Krążownik zaczął się wycofywać, zostawiając za sobą gęsty, czarny dym, który ciągnął się po wodzie niczym żałobna wstęga. Dwa patrolowce próbowały zapewnić osłonę za pomocą zasłony dymnej, ale i one otrzymały liczne, niszczące trafienia. Admirał Kajioka, wstrząśnięty nieoczekiwanym oporem, obserwował, jak jego starannie zaplanowana operacja zamienia się w katastrofę. Na wschodnim cyplu atolu major Paul Putnam i jego artylerzyści czekali przy baterii L na wysepce Pil.
Major Devereaux wydał rozkaz swoim kanonierzystom, aby wstrzymali ogień do momentu, gdy wróg znajdzie się w zasięgu ich dział.
Napięcie było niemal nie do zniesienia. Japońskie niszczyciele zbliżały się coraz bardziej, nieświadome śmiertelnego niebezpieczeństwa. Gdy dystans zmniejszył się do 3664 metrów, pięciocalowe działa obrony wybrzeża otworzyły ogień. Pierwszy pocisk trafił niszczyciel Hayate bezpośrednio w magazyn amunicji. Eksplozja była tak potężna, że rozerwała okręt na pół niemal natychmiast. Druga salwa uderzyła w rufę, dokańczając dzieła zniszczenia. Hayate rozpadł się na dwie części i zaczął tonąć z całą załogą na pokładzie.
Woda wdarła się do wnętrza kadłuba z przerażającą szybkością. Marynarze nie mieli żadnych szans na ratunek. Okręt zniknął pod wodą w ciągu zaledwie kilku minut. To było historyczne wydarzenie. Hayate stał się pierwszym japońskim okrętem nawodnym oficjalnie zatopionym przez marynarkę wojenną Stanów Zjednoczonych podczas konfliktu. Niszczyciel Oite próbował się wycofać po tym starciu, ale został ciężko uszkodzony ogniem 50-calowych karabinów maszynowych. Kule przeszywały stalowe pokłady, zabijając marynarzy i niszcząc systemy sterowania. Towarzyszące mu okręty również zaczęły uciekać, znosząc ciężkie ostrzały podczas ucieczki. Woda wokół japońskiej floty zamieniła się w pole bitwy. Fontanny od nietrafionych pocisków wyrzucały słone bryzgi wysoko w powietrze, a dymy z płonących okrętów tworzyły gęstą zasłonę nad oceanem. W tym samym czasie bateria B na północnym cyplu odpierała ataki niszczycieli Kisaragi, Yayoi i Mutsuki. Japońskie okręty próbowały oskrzydlić wyspę od północy, licząc na to, że Amerykanie skoncentrowali swoją obronę na południu.
Ale obrońcy Wake byli przygotowani na każdą ewentualność. Działa na północy otworzyły ogień z pełną mocą, zmuszając japońskie niszczyciele do chaotycznego manewrowania. Kisaragi otrzymała kilka trafień w nadbudówkę, a jeden z pocisków zniszczył jej system sterowania. Okręt zaczął krążyć w kółko, niezdolny do kontrolowania swojego kursu. To był idealny cel dla amerykańskich myśliwców. Cztery pozostałe Wildcaty wzbiły się w powietrze niczym rozwścieczone szerszenie. Piloci wiedzieli, że to ich ostatnia szansa, aby zadać Japończykom decydujący cios. Samoloty nurkujące spadały z nieba w kierunku japońskich okrętów, ignorując gwałtowny ogień przeciwlotniczy. Jeden z pilotów, kapitan Henry Elrod, skierował swój samolot prosto na Kisaragi. Przeleciał tak nisko nad wodą, że fale niemal dotykały kadłuba jego maszyny. W odpowiednim momencie zrzucił bombę, która przebiła się przez pokład niszczyciela i wylądowała dokładnie pośród ładunku bomb głębinowych. Eksplozja była niewyobrażalna. Kisaragi dosłownie rozpadł się na kawałki w gigantycznym wybuchu, który był widoczny z całej wyspy. Płomienie strzeliły w niebo na wysokość kilkudziesięciu metrów, a fala uderzeniowa była tak silna, że zachwiała pobliskimi okrętami. Pozostałości niszczyciele zniknęły pod wodą w ciągu kilku sekund, ciągnąc za sobą na dno ponad 200 marynarzy. Dla kontradmirała Kajioki to było upokorzenie wykraczające poza wszelkie oczekiwania. Jego flota, która miała szybko zająć bezbronną wysepkę, została zmieciona przez garstkę marines i cywilnych robotników.
Odwrót japońskiej floty był chaotyczny i pełen paniki. Okręty, które jeszcze chwilę wcześniej pewnie płynęły w kierunku wyspy, teraz rozpaczliwie próbowały uciec z zasięgu amerykańskich dział. Admirał Kajioka obserwował, jak jego starannie zaplanowana operacja zamieniła się w kompletną klęskę. Stracił dwa niszczyciele. Jego flagowy krążownik został poważnie uszkodzony, a morale załóg spadło do zera. Dla japońskiej marynarki wojennej był to szokujący przełom. Po raz pierwszy od rozpoczęcia wojny na Pacyfiku musieli uznać swoją porażkę. Co więcej, ta porażka została im zadana przez obronę wybrzeża, co było precedensem w całym konflikcie.
Żadna inna desantowa operacja podczas II wojny światowej nie została odparta wyłącznie przez nadbrzeżną artylerię. Wieść o zwycięstwie dotarła do Stanów Zjednoczonych błyskawicznie. Amerykańskie społeczeństwo wstrząśnięte tragedią Pearl Harbor zaledwie 3 dni wcześniej potrzebowało dobrej wiadomości. Wake Island stało się symbolem nadziei i oporu. Gazety pełne były nagłówków o bohaterskich marines, którzy powstrzymali japońską potęgę. Ludzie zbierali się wokół radioodbiorników, chłonąc każdą informację z dalekiej wysepki na Pacyfiku. Dla garstki obrońców Wake te relacje były gorzkim wspomnieniem ich sytuacji. Walka była daleka od zakończenia, a pomoc znajdowała się tysiące kilometrów dalej. Wiedzieli, że Japończycy wrócą i następnym razem przyjdą z o wiele większą siłą. Kontradmirał Kajioka, upokorzony swoją porażką, natychmiast poprosił o wzmocnienie z floty, która niedawno zaatakowała Pearl Harbor. Tokio nie mogło pozwolić sobie na to, aby maleńka wyspa pozostała symbolem japońskiej słabości. Decyzja zapadła szybko. Wake Island musi zostać zdobyte za wszelką cenę.
Do operacji skierowano dodatkowe jednostki, które miały zapewnić przytłaczającą przewagę nad obrońcami. Japońskie dowództwo nie zamierzało popełnić tego samego błędu dwa razy. Tym razem wysłano lotniskowce, ciężkie krążowniki i tysiące dodatkowych żołnierzy desantowych. Tymczasem marynarka wojenna Stanów Zjednoczonych była rozproszona po całym Pacyfiku. Najbliższe wsparcie morskie znajdowało się nie na hawajskiej bazie, ale na wybrzeżu Kalifornii. Lotniskowiec USS Saratoga miał stać się centrum grupy operacyjnej 14, której zadaniem było dotarcie do Wake Island i ewakuacja lub wzmocnienie garnizonu. Jednak pokonanie połowy Pacyfiku wymagało czasu, którego obrońcy po prostu nie mieli. Próby zorganizowania misji ratunkowej napotykały na liczne problemy. Warunki pogodowe były fatalne, okręty potrzebowały tankowania, a japońska aktywność w regionie była intensywna. Każde opóźnienie oznaczało, że ludzie na Wake Island musieli radzić sobie sami przez kolejne godziny i dni. Grupa operacyjna 11 została skierowana do pomocy w wysiłku ratunkowym. Jednak wiele nieujawnionych japońskich lotniskowców krążyło w okolicach Wysp Marshalla, co czyniło każde zbliżenie się do Wake niezwykle niebezpiecznym. Amerykańskie dowództwo musiało rozważyć ryzyko utraty cennych lotniskowców w starciu z przeważającymi siłami wroga. Decyzje podejmowane w Pearl Harbor i Waszyngtonie miały bezpośredni wpływ na ludzi walczących tysiące kilometrów dalej, ale ci ludzie nie mieli pojęcia o debatach toczących się w gabinetach admirałów. Na Wake Island obrońcy przygotowywali się na nieuniknione kolejne natarcie. Przez następne 2 tygodnie wyspa była bombardowana codziennie. Japońskie bombowce przylatywały regularnie, zrzucając tony materiałów wybuchowych na małą powierzchnię atolu.
Każdy nalot przynosił nowe zniszczenia, nowe ofiary i zmniejszał morale obrońców. Bunkry, które przetrwały pierwszy atak, były systematycznie niszczone. Działa przeciwlotnicze strzelały bez przerwy, ale amunicja kończyła się w zastraszającym tempie. Cywilni pracownicy i marines pracowali ramię w ramię, naprawiając to, co zostało zniszczone poprzedniego dnia, tylko po to, aby zobaczyć, jak ich wysiłki zamieniają się w gruzy podczas kolejnego nalotu.
Cztery pozostałe myśliwce Wildcat latały bez wytchnienia. Piloci wykonywali misje mimo chronicznego zmęczenia i braku części zamiennych. Każdy start mógł być ostatnim. Samoloty były łatane prowizorycznymi metodami, a paliwo musiało być oszczędzane. Kapitan Elrod i jego towarzysze stawali się legendami wśród obrońców. Mimo przeważających sił wroga, wzlatywali za każdym razem, gdy japońskie bombowce pojawiały się na horyzoncie. Strzelali do wrogich samolotów, atakowali okręty i wykonywali misje rozpoznawcze. Ich determinacja podtrzymywała morale całego garnizonu. 21 grudnia Japończycy znacznie wzmocnili swoją flotę inwazyjną. Z Pearl Harbor przybyły lotniskowce Soryu i Hiryu, świeże po triumfie nad amerykańską flotą na Hawajach. Towarzyszyły im niszczyciele Tanikaze i Urakaze oraz ciężkie krążowniki Kinugasa, Aoba, Kako i Furutaka. Do admirała Kajioki dołączyły również liczne jednostki z inwazji na Guam i wyspy Gilberta. Japońska armada otaczająca Wake Island była teraz tak potężna, że mogła zmiażdżyć obronę wyspy w ciągu godzin. Obrońcy wiedzieli, że zbliża się koniec. Każdy żołnierz i pracownik na wyspie rozumiał prostą matematykę. Przeciwko tak przytłaczającej sile nie mieli żadnych szans.
Japońskie lotniskowce rozpoczęły serię niszczycielskich nalotów powietrznych, które miały całkowicie osłabić obrońców przed głównym atakiem. Około 50 bombowców i myśliwców atakowało wyspę falami. Cztery dzielne Wildcaty próbowały stawić czoła tej armadzie, ale to było jak próba zatrzymania tsunami gołymi rękami. Samoloty zostały uszkodzone bez możliwości naprawy. Ich ostatni lot był rozpaczliwą próbą zadania wrogowi jak największych strat. Piloci strzelali do japońskich formacji, ignorując własne bezpieczeństwo, wiedząc, że każdy zestrzelony bombowiec oznacza mniej bomb spadających na ich towarzyszy na ziemi. Zanim amerykańskie myśliwce spadły z nieba, zdołały zestrzelić 21 wrogich samolotów. To było imponujące osiągnięcie jak na cztery maszyny przeciwko 50, ale nie mogło zmienić końcowego wyniku. Gdy ostatni Wildcat runął na ziemię, Wake Island stracił swoją obronę powietrzną. Niebo należało teraz wyłącznie do Japończyków. Obrońcy mogli jedynie patrzeć, jak wrogich bombowce krążą nad wyspą bez żadnego sprzeciwu, metodycznie niszcząc każdą pozycję obronną. Amerykańskie siły ratunkowe otrzymały rozkaz powrotu do Pearl Harbor. Dowództwo uznało, że ryzyko zaangażowania się w bitwę z tak przeważającymi siłami było zbyt duże. Lotniskowce były zbyt cenne, aby je stracić w desperackiej próbie ratowania garnizonu Wake. Decyzja była racjonalna z punktu widzenia strategicznego, ale dla ludzi na wyspie oznaczała wyrok śmierci. Garnizon Wake Island został porzucony swojemu losowi. Nie nadejdzie żadna pomoc, żadne wzmocnienie, żadna ewakuacja. Musieli walczyć do końca, wiedząc, że ten koniec jest już bliski.
22 grudnia, tuż po północy, obserwatorzy na Wake dostrzegli niepokojące zjawisko. Na horyzoncie pojawiły się nieregularne błyski światła, które rozświetlały ciemność nocy. Nie były to burze ani gwiazdy, to była japońska flota, która wracała po odwet. Kontradmirał Kajioka poprowadził wzmocnioną armadę składającą się z ponad 2000 żołnierzy desantowych. Okręty cicho zbliżały się do brzegów atolu, wykorzystując osłonę nocy. Japończycy tym razem nie mieli zamiaru popełniać błędów z poprzedniej operacji. Plan był prosty: wylądować pod osłoną ciemności, zneutralizować działa nadbrzeżne od lądu i przytłoczyć obrońców liczebną przewagą. Marines i marynarze przy działach wypatrywali wroga w ciemnościach. Napięcie było nieznośne. Każdy dźwięk, każda fala rozbijająca się o brzeg mogła być sygnałem nadchodzącego ataku. Godziny ciągnęły się w nieskończoność. Niektórzy żołnierze szeptali modlitwy, inni sprawdzali swoje karabiny po raz setny tej nocy. Cywilni pracownicy, którzy przez ostatnie tygodnie budowali lotniska, teraz przygotowywali się do walki wręcz. Każdy człowiek na wyspie wiedział, że to ich ostatnia noc jako wolnych ludzi. Przed świtem 23 grudnia 900 japońskich żołnierzy desantowych ruszyło na brzeg. Ich łodzie cicho przecinały fale, zbliżając się do pozycji amerykańskich. Pierwsze oddziały wylądowały bez ostrzału. Zaskoczenie było kompletne. Japończycy szybko zajęli pozycję na plaży i zaczęli posuwać się w głąb wyspy. Ich celem były baterie artylerii nadbrzeżnej, które podczas pierwszej inwazji zadały im tak dotkliwe straty. Teraz role się odwróciły, to Japończycy mieli przewagę. Alarm rozległ się po całym atolu, gdy wartownicy w końcu zauważyli japońskie oddziały. Walka wybuchła wszędzie jednocześnie.
Marines chwytali za broń i rzucali się do obrony swoich pozycji.
Nie było czasu na koordynację, na przemyślane plany obronne. To była czysta, brutalna walka o przetrwanie. Japońscy żołnierze posuwali się naprzód falami, ignorując straty. Za każdym razem, gdy jeden oddział był odpierany, kolejny zajmował jego miejsce. Liczebna przewaga była druzgocąca. Major Devero próbował organizować obronę, ale sytuacja wymykała się spod kontroli. Japończycy atakowali z kilku kierunków jednocześnie. Bateria L została obejścia przez grupę desantową, która przedarła się przez dżunglę i zaatakowała od tyłu. Kanonierzy walczyli o swoje działa bagnetami i pistoletami, ale zostali przytłoczeni. Jedna po drugiej amerykańskie pozycje obronne padały. Japońscy żołnierze wykorzystywali każdy metr terenu, każdy krater po bombie, każdy zniszczony bunkier jako punkt oparcia do kolejnego natarcia. Cywilni pracownicy walczyli ramię w ramię z żołnierzami. Ci ludzie, którzy przyjechali na Wake budować lotniska i magazyny, teraz ginęli, broniąc kawałka betonu i korali. Wielu z nich nigdy wcześniej nie trzymało broni, ale walczyli z determinacją ludzi, którzy wiedzą, że nie mają dokąd uciec. Niektórzy ginęli w desperackich szarżach, próbując powstrzymać japońskie natarcie. Inni bronili się w zniszczonych bunkrach do ostatniego naboju. Ocean wokół wyspy był jedyną drogą ucieczki, ale oznaczała ona pewną śmierć.
Walka trwała kilka godzin, ale dla ludzi w okopach wydawała się wiecznością. Każda minuta była wypełniona hałasem wybuchów, krzykami rannych i stukotem karabinów maszynowych. Dymy z płonących budynków zasłaniały wschodzące słońce. Japończycy wciąż napływali na wyspę. Setki świeżych żołnierzy zastępowało tych, którzy ponieśli straty.
Amerykanie walczyli coraz bardziej rozpaczliwie, ale każdy z nich wiedział, jak to się skończy.
Około południa major Devere stanął przed najtrudniejszą decyzją swojego życia. Jego ludzie walczyli do ostatnich sił, ale sytuacja była beznadziejna. Japończycy kontrolowali większość wyspy. Amunicja się kończyła, a straty rosły z każdą minutą. Dalszy opór oznaczał tylko więcej śmierci, bez żadnej nadziei na zmianę wyniku. Po krótkich konsultacjach z pozostałymi oficerami podjął decyzję o kapitulacji. Biała flaga została podniesiona nad ruinami dowództwa. Dla obrońców Wake Island wojna się skończyła. Stracili swoją wolność, ale nie swoją godność. Przez 15 dni garstka marines, marynarzy i cywilnych pracowników powstrzymywała jedną z najpotężniejszych flot świata. Zatopili dwa japońskie niszczyciele, zestrzelili dziesiątki samolotów i zabili prawie 1000 wrogich żołnierzy. Ich własne straty wynosiły około 100 zabitych marines i cywilów. Tragiczna liczba, ale nic w porównaniu do japońskich strat. Matematyka była brutalna z obu stron, ale obrońcy Wake sprzedali swoje życie drogo. Ci, którzy przeżyli, stali się jeńcami wojennymi. Większość została ewakuowana do obozów jenieckich w Chinach i Japonii, gdzie spędzili kolejne 4 lata w okrutnych warunkach. Około 100 cywilnych pracowników zostało zatrzymanych na wyspie jako siła robocza. Japończycy zmuszali ich do budowy fortyfikacji na tym samym atolu, który jeszcze niedawno bronili. Ich los był tragiczny. Wielu z nich nie przeżyło japońskiej okupacji. Wake Island pozostało w japońskich rękach przez resztę wojny na Pacyfiku. Garnizon został zwiększony do ponad 4000 żołnierzy, którzy wznieśli rozbudowane fortyfikacje na całym atolu.
Japończycy traktowali wyspę jako ważny punkt strategiczny, ale nigdy nie była ona tak użyteczna, jak się spodziewali. Amerykańskie dowództwo podjęło zupełnie inną strategię wobec Wake Island.
Zamiast próbować odbić atol w kosztownej operacji desantowej, zdecydowano się przeciąć japońskie linie zaopatrzeniowe. Okręty podwodne rozpoczęły polowanie na japońskie transportowce, które miały dostarczać żywność, amunicję i paliwo dla garnizonu. Każdy zatopiony statek oznaczał mniej zapasów dla tysięcy japońskich żołnierzy uwięzionych na małej wysepce pośrodku oceanu. Strategia okazała się brutalna w swojej efektywności. Bombardowania z morza i powietrza stały się regularnym elementem życia japońskiego garnizonu. Amerykańskie okręty podchodziły pod osłoną nocy i ostrzelały pozycje wroga, a następnie znikały, zanim japońskie samoloty mogły je namierzyć. Naloty bombowe przeprowadzane przez B-24 Liberator niszczyli magazyny i punkty obronne. Japońscy żołnierze na Wake żyli w ciągłym strachu przed kolejnym atakiem. To, co miało być triumfem, zamieniło się w pułapkę. Garnizon był zbyt duży, aby ewakuować, ale zbyt odizolowany, aby skutecznie bronić.
Miesiące mijały, a sytuacja na wyspie stawała się coraz gorsza. Brak regularnych dostaw żywności oznaczał głód. Japońscy żołnierze i ich jeńcy cierpieli równie mocno. Choroby tropikalne dziesiątkowały załogę. Malaria, dysenteria i inne infekcje zabijały więcej ludzi niż amerykańskie bomby. Fortyfikacje, które Japończycy wznosili z takim trudem, powoli rozpadały się pod wpływem soli, wilgoci i zaniedbania. Wake Island przestało być strategicznym bastionem, a stało się więzieniem dla obu stron. W miarę jak wojna na Pacyfiku przesuwała się coraz bliżej Japonii, Wake traciło na znaczeniu. Amerykańskie siły omijały wyspę, koncentrując się na większych celach. Garnizon japoński był odcięty od wszelkich dostaw i wsparcia.
Żołnierze wiedzieli, że ich imperium przegrywa wojnę, ale nie mogli nic zrobić oprócz czekania na koniec.
Niektórzy z jeńców, którzy przetrwali lata niewoli na wyspie, widzieli, jak ich strażnicy powoli tracą nadzieję i dyscyplinę. 2 września 1945 roku na pokładzie pancernika USS Missouri w Zatoce Tokijskiej Japonia formalnie poddała się generałowi Douglasowi MacArthurowi. Wojna się skończyła. Jednak na Wake Island japońska flaga wciąż łopotała na wietrze. Minęły jeszcze 2 dni, zanim wiadomość o kapitulacji dotarła do odciętego garnizonu. 4 września japońscy oficerowie w końcu opuścili swoją flagę. Dla jeńców, którzy przetrwali prawie 4 lata piekła, to był moment wyzwolenia. Niektórzy płakali, inni stali w milczeniu, nie mogąc uwierzyć, że koszmar się skończył. Bitwa o Wake Island zakończyła się lata wcześniej, ale jej znaczenie przetrwało do końca wojny. Ta mała wysepka pokazała światu, że japońska machina wojenna nie jest niepokonana. 4 pilotów, 449 marines i 1000 cywilnych pracowników udowodnili, że determinacja i odwaga mogą przynajmniej na chwilę zatrzymać nawet największą armię. Jeśli podobała Ci się ta historia, zostaw komentarz i daj znać, co o niej sądzisz. Subskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych opowieści z historii wojny na Pacyfiku. Do zobaczenia w następnym materiale.